Dzisiaj to chyba mamy z trzydzieści pięć stopni na Brookhaven. Czekajcie, tylko sobie zobaczę w telefonie. Serio trzydzieści pięć stopni, a odczuwalna trzydzieści osiem. Ja się tutaj smażę. Jak to jest gorąco, zobaczcie, prawie bezchmurne niebo, a pięcioraczki oraz mała Amelka ze swoją przyjaciółką tam się bawią. Dobrze, że mamy taki basen, ale słuchajcie, pomyślałam sobie dzisiaj, że wybierzemy się na jakąś wakacyjną podróż. No w końcu, ile można siedzieć w tym basenie? Może byśmy zrobili coś kreatywnego i pojedziemy sobie. Słuchajcie, znalazłam fajny apartament, dość dobry cenowo i niedaleko, więc wybierzemy się. Tylko najpierw muszę przygotować moje autko na naszą podróż, bo już dawno nigdzie tak daleko nie jechałyśmy. Także zeskoczę sobie może tutaj, żeby mnie pięcioraczki nie zobaczyły, bo zaraz zobaczą, że biegnę może do autobusu i coś będą podejrzewać. Muszę trochę tutaj postukać, pok, przeklikiwać i tak dalej. Więc widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, dajcie znać w komentarzu, gdzie wy byliście, a może gdzie dopiero będziecie jechać na wakacje. Jestem ciekawa waszych odpowiedzi, może w jakieś fajne miejsce i coś nam podpowiecie. Młotek mam, dobra, to słuchajcie, ja widziałam ostatnio, że tu światełko mi coś ten i taki czujnik, więc muszę to wszystko tutaj elegancko przybić, żeby się wszystko trzymało. No wiecie, jakby nas policja złapała czy coś, to byłaby kaplica, dlatego że no trzeba mieć światełka, trzeba mieć czujniki, wszystko musi być w normie, tym bardziej jak się podróżuje z taką ilością dzieci. Dobra, czekajcie, jeszcze wiem, że tutaj coś w kole, o kurczę, usiadłam, coś tutaj trzeba było dokręcić, dobra. I jeszcze z drugiej strony może pójdę. Wydaje mi się, że będzie już chyba okej, dobra. Patrzcie, elegancko, ale to jest gorąco, naprawdę trzeba się napić wody. Ja cię kręcę, widzowie, pijcie wodę, jak jest tak gorąco, jak jest taki upał, bo naprawdę jest ciężko. Okej, wygląda na to, że autobus jest sprawny, jest gotowy na podróż, więc idę teraz powiedzieć moim dzieciaczkom, bo w ogóle pojedzie też Amelki przyjaciółka i będzie Kubuś, Milo, no po prostu cała rodzina jedzie, także mega się cieszę, że wszyscy będziemy razem. No i ta podróż będzie trwała, no może niedługo, ale będziemy tam około trzy cztery dni, czyli taki krótki wypadzik, ale myślę, że nam się przyda, zwłaszcza w takiej pogodzie, to sobie pokorzystamy jeszcze z widoczków. Dziewczynki! Cześć, dziewczynki! Wow, jak wy się fajnie bawicie! U. Gdzie ty jesteś, Amelko? Amelko, ty pływasz w basenie!
Ja umiem <laughs> pływać, ale czasami się zadławię i patrz, mogę zjechać na zjeżdżalni, pokażę ci!
<laughs> No to pokaż, pokaż, ale ty jesteś wakacyjna, Amelka normalnie. Wszyscy są wakacyjni, bo są wakacje, hurra! Pokaż, Amelko, jak zjeżdżasz. No, ja widzę.
Uwaga!
No, dawaj, dawaj. Wow, ale wskoczyłaś szybciutko. Fajnie, że sobie korzystacie z tych atrakcji, które mamy. Mamy mały basenik dla Milo. Gdzie jest Milo? Patrzcie, Milo do wody. <laughs> Milo tutaj jest, Milo, ci nie jest za ciepło. Weź idź natychmiast do domu, bo w domu jest trochę chłodniej, chociaż przyznam się, widzowie, że nie zamykałam tutaj drzwi. To ciepło już się dostało do domu, jak tu jest gorąco.
Ach, jaki Upał.
Klimatyzacja już się nie nadąża po prostu. Słuchajcie, mam świetny plan. E, uwaga, uwaga. Ogłaszam zebranie. Ogłaszam zebranie.
Zebranie! Wszyscy ładnie się ustawić!
Tak, chodźcie, zebranie naszej rodzinki, wszyscy. Słuchajcie, możecie iść teraz do swojego pokoju. Możecie zabrać torby i walizki, ponieważ jedziemy na wakacje!
Wow, jedziemy gdzieś!
<laughs> Tak, jedziemy takie na trzy cztery dni na wakacje, więc mam nadzieję, że się ucieszycie, bo oczywiście my już sobie byliśmy na wakacjach, ale no jeszcze raz gdzieś jakiś krótki wypad nam nie zaszkodzi. Także let's go, idźcie się pakować!
Mamo, mamo, a może Zosia też pojechać?
No oczywiście, że tak, Zosia też może z nami jechać, tylko zadzwonię do jej mamy i się oczywiście zapytam, więc napiszę.
Szybko!
Dobra, to idź, a ja tutaj w tym czasie się skontaktuję z Zosi mamą. Dobra, napiszę jej wiadomość, ale ona na pewno się zgodzi, ona jest taka wyluzowana. No dobra, widzowie, zobaczcie, ja już jestem spakowana, mam swoją walizkę i wzięłam swoje letnie ubranka, mam stroje kąpielowe i też kremy z filtrem. Dobra, to let's go, możemy chyba jechać, ale zobaczcie, już powoli zachód się zbliża, jak ten czas szybko leci, ja się nawet nie zdążyłam dobrze spakować. Dziewczyny, chodźcie, musimy ruszać, musimy ruszyć, bo już wieczór idzie.
Mama, już mam walizkę!
Dobrze, super!
Wszyscy mają walizki, jesteśmy gotowi, szybko!
A zobaczcie, Kubuś, jakie ma fajne kroksy. Kubuś jest gotowy. Dobra, chodźcie, bo już zachód się zbliżamy, będziemy nocą jechać. To tak nie lubię za bardzo.
A będę mogła spać w aucie.
No będziecie mogły spać, no w sumie tak, no ale...
No, jestem już trochę zmęczona.
Dobra, to czekajcie, ja zamykam wszystko, zasłaniamy rolety, wszystko jest zabezpieczone i oczywiście odjeżdżamy. Wsiadajcie do auta, kto się nie zmieści, to oczywiście weźcie się na rączki. To jest jedyny tak duży samochód, widzowie, który jest w stanie nas pomieścić, więc my naszą wakacyjną podróż odbywamy oczywiście w autobusie, bo nie dość, że pięcioraczki, jeszcze Amelka z przyjaciółką, Kubuś, Milo, jeszcze Marylki brakuje i Paulinki i Olusia. Co tu się dzieje w ogóle? Wesoły autobus już skacze. No dobra, to ruszamy. Zobaczcie, już się robi zachód.
Dawaj, mama, jedziemy, bo ja jestem zmęczona.
Jedziemy, jedziemy.
O, ale jestem
Zwiększam tutaj jeszcze prędkość.
śpiąca jestem, a ja zawsze zasypiam z moją przytulanką, wiesz o tym?
No, no to wyjmij sobie przytulankę.
A zabrałaś moją przytulankę?
Jaką twoją przytulankę? Przecież każdy miał się sam spakować, Amelko.
Małpkę! Moja małpka, z którą zawsze śpię!
No, Amelko, no to nie jest moja wina, że ty nie zabrałaś y, swojej przytulanki.
Sobie z moją przytulankę!
No to myślałam, że będziesz pamiętać, a twoja przyjaciółka jakoś wzięła.
Się, zatrzymaj się, nie Przytulanki, stój!
Dobra, już Amelko, musimy jechać, przykro mi, kupimy nową. Ale Amelko!
Nowej! Dom!
Amelko, nie możemy się teraz zatrzymywać, zobacz, już jest noc. Tracimy czas.
Ja idę sobie.
No nie, jak zwykle coś poszło nie tak, to Amelko, zaczekaj. Dobra, Amelko, mam świetny pomysł. E, kupimy nową, dobra?
Nie.
No, kupimy nową, proszę, no.
Nie.
A, zwariuję!
Przytulankę!
No to wiesz co? Y...
Mama, musisz wrócić do domu, szybko, bo ja pojadę rowerem sama.
A, no dobra, szybko wracamy po tą przytulankę. Dobra, no jeju, no.
Ale no bez mojego misia, no jak ja mam jechać?
Dobra, czy wszystkie wszystko mają dziewczyny? Macie wszystko? Mam nadzieję, że tak.
Ja nie mam przytulanki.
To wsiadajcie i proszę nie wyskakiwać, bo zaraz zostaniecie tutaj, już nie będę po nikogo wracać. Ja cię kręcę, trzeba wrócić po przytulankę, Amelko.
Szybko, mama, no ale to twoja wina.
Amelko, zapytaj się sióstr, czy mają wszystko zabrane, ponieważ ja już więcej wracać nie będę. I to jest jedyny raz.
Wszyscy wszystko spakowali.
No właśnie. Dobra, to leć, Amelko, ja ci otworzę dom i szybko. Le-
Dobra, ja szybko już idę.
no, otwieram ci, proszę bardzo. Okej, czekaj, muszę tu podbiec, bo muszę być bliżej domu, no nie ma trzeba po prostu.
Zamknięte!
No już otwarte, proszę, szybko.
O już. Idę na górę.
A, zawsze coś, ja cię kręcę. Ej, co to za powiadomienie ja dostałam? Co? Alert! Ale jak to? Przecież cały tydzień miał być ciepły i słoneczny i upalny. Burze? Jakieś przelotne opady deszczu? A, może przejdzie bokiem jak zwykle. No dobra, trudno. Dawajcie, bo są alerty! Jeszcze będą nam kazali zostać w domu. Przestańcie dawać mi jakieś szejki, nie chcę żadnych szejków. Koniec tych szejków, nie chcę żadnych szejków. Chodźcie, jedziemy. To miał być super wyjazd. Macie wszystko?
Misia.
No dobra, to wsiadajcie. Wsiadajcie do auta i czekam na wszystkich. Zbiórka w autobusie.
Misiaka.
Wszyscy są? Chodźcie. Dobra, ruszamy, bo jest naprawdę późno. No nie wierzę w to!
A co to za brzydka pogoda?
O, no nie wierzę w to po prostu. Deszcz! No przecież to miał być nasz, nasz wyjazd marzeń.
Ale czemu jak jedziemy na wakacje, to jest deszcz, a nie słońce?
Dobra, ale...
Na, na wakacjach jest słońce.
No właśnie, ale dostałam alert, tylko się nie spodziewałam, bo w prognozach było, że będzie ciepło i znowu jakiś deszcz paskudny, no.
Ale beznadzieja.
No totalnie beznadziejnie. Dobra, jedziemy, może przejdzie bokiem. Musimy dojechać trochę kilometrów, około pięćset kilometrów przed nami, także siedźcie.
pięćset kilometrów tak daleko, ja się zanudzę.
A nie narzekajcie, mieliście sobie zabrać kolorowanki, jakieś książki i tak dalej.
Ja jestem głodna trochę.
No, ja już się nie zatrzymuję. Dobra, jedziemy.
Mama, jestem głodna, Zrób mi kanapkę!
Gdzie kanapkę? To już tam dalej, nie będę się tu zatrzymywać, jedziemy!
No to do sklepu, znajdź jakiś sklep, ja trochę głodna jestem, bo mi w brzuchu. Zrobiłaś nam prowiant na wyjazd?
Nie, no nie wytrzymam, Amelko, przecież ja chcę jechać, ja nie będę się teraz cofać do miasta, już trudno.
Może w tym sklepie tutaj po, będzie jakaś kanapka po, ja i, idziemy, zatrzymaj się.
A, Amelko, dobra, weź, idź do tego sklepu. Tutaj do jakiego sklepu?
Tutaj, szybko, szybko, może będą jakieś kanapeczki dobre.
Amelko, tylko...
Ja zmoknę!
No zmokniesz!
Zimno mi w główkę!
A, dobra, nie wytrzymam po prostu, no wy zawsze coś chcecie. Co to jest za pogoda w ogóle?
Ale ten sklep jest beznadziejny, ale może coś tu będzie w lodówce.
Tragiczna. No zobacz, czy coś jest. Kupcie sobie coś do jedzenia, no. Dobra, udało się coś załatwić. Tutaj mamy jakieś hamburgery.
Kanapeczkę dobrą, ale pycha.
Dobra, to szybko jedzcie.
Mm, a mogę iść w samochodzie?
No dobra, bo wtedy przynajmniej nie będziemy tracić czasu. To chodźcie do tego samochodu wreszcie, no.
Dobra, to ja idę.
Dobra, to chodźcie, wsiadajcie do auta, zawołaj siostry i jedziemy. Już ja się nie zatrzymuję na żaden postój, na żadną, na żadne siusiu, na żadną kubkę, na nic się nie zatrzymuję. Przypominam tylko, że zjadłyście, więc ja się nie zatrzymuję. I jedziemy. Już koniec. Proszę zamknąć oczy i jedziemy.
Jaka pychotka jedzonko.
No, wszyscy są? Dobra, to jedziemy teraz. Mam nadzieję, że jak dojedziemy, to ten apartament będzie jeszcze na nas czekał, bo się okaże, żeby trzy dni to w podróży. No, nie, jeszcze tego by... Nie no, Amelko, nie wytrzymam, dobra, już jedziemy. Jedziemy, dobra, już, już cicho, proszę, proszę się zamknąć. No.
Chyba mam nos zatkany, masz chusteczkę. Chusteczkę?
Nie mam chusteczki, ale zaraz dojedziemy na miejsce.
Chyba się przeziębiłam. Chyba się przeziębiłam na tym deszczu.
Ojej, zaraz dojedziemy na miejsce, to dostaniesz chusteczkę.
Mama chyba potrzebuje lekarstwa.
O nie, zabłądziłam! Źle mnie poprowadziła lokalizacja.
Chyba jestem chora od tego deszczu, wiesz.
Tak szybko byś była chora. O nie, dobra, ale wiesz co, ja chyba zgubiłam...
Jakoś źle się czuję. Mama, jest tu jakiś apteka albo lekarz? Halo, jest tu <laughs> jakiś lekarz?
Nie, bo ja zgubiłam zasięg G P S, to chyba przez tą pogodę. O nie, najgorzej.
Jesteśmy, to nie jest ulica.
No dobra, ale jeszcze zostało kilka kilometrów, w sensie, no... Nie wiem.
A skąd wiesz, czy jedziesz dobrą drogę? Czy my jesteśmy zagubieni? O nie! Zgubiliśmy
To przez ten zasięg, to ten deszcz. No nie, no ja nie wiem, gdzie my jesteśmy.
I co my teraz tu zrobimy? Ma...
Czekajcie, wejdę tu na górę i poszukam zasięgu. No nie, Amelka się rozchorowała. Dobra, znalazłam zasięg, jest zasięg, Amelko, jest zasięg, dobra. Musimy pojechać jeszcze w lewo, w prawo i pójdziemy do lekarza, jak już będziemy na miejscu. Chodź, wsiadamy. Nie możemy tracić czasu, chodźcie do auta.
Zimno,
Jedziemy, jedziemy, jeszcze kawałek, jest trzecia w nocy, a my nie możemy dojechać. Dawajcie.
Jestem zmęczona, co to jest za beznadziejne wakacje.
No beznadziejne, masz rację, ale już jedziemy, jeszcze trochę i zaraz dojedziemy na miejsce.
Mama, może lepiej wrócimy do domu, to nie ma sensu.
Nie będziemy wracać, bo już tak daleko zajechaliśmy, że nie będę nigdzie wracać. Jedziemy.
A, a jak mi się chce trochę siusiu?
Yy, już, już zaraz dojedziemy, już, już cichutko.
A jak się posiusiam zaraz? Nie wytrzymam.
Mam pomysł, Amelko, zagrajmy w taką grę. Pięcioraczki i Amelka, zagrajmy w taką grę.
Tak.
Kto dłużej nie będzie nic mówił, ten wygrywa kole.
Aha.
Więc od teraz czas start.
Ja chcę kolę! Ja chcę kolę!
Czas start i przez y, najbliższe trzydzieści minut nie możecie nic mówić, dobra?
Dobra, to łatwe.
Uwaga, to trzy, dwa, jeden. Wreszcie cisza, dobra, jedziemy, jedziemy. Już jeszcze kawałek i zaraz będziemy na miejscu.
A daleko jeszcze?
Amelko, przegrałaś!
<laughs> I tak mi się chciało kaszleć.
Dobra, już zaraz jesteśmy!
Ale jak już przegrałam, to mogę gadać. La, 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 wesoły autobus jedzie, la, la, la.
No i wreszcie jesteśmy po dłuższej przerwie, naprawdę, ile to czasu trwało. Zobaczcie, dojechaliśmy i to jest nasz apartament, który wynajęłam w dobrej cenie, ale słuchajcie, on jest mega luksusowy, tu jest po prostu pełen elegancki luksus i w ogóle wszystko to jest. Jak wam się podoba, Amelko?
Wow, ale tu jest ekstra!
<laughs> Ej, patrzcie, zobaczcie, one już korzystają tutaj z basenu, można oczywiście korzystać. Zapraszam, zobaczcie, ja wam odlecę kamerą. Tak się prezentuje nasz apartament na ten weekend, a właściwie trzy cztery dni. Wow, ale luksus.
I tu jest lodowa woda i kolorowa.
No i wszystko tu można, chodźcie, wchodzimy sobie.
I możemy tutaj spać?
Wow! Możemy tutaj spać, ale buchnęło ciepłem normalnie. To ciepłe powietrze chyba jeszcze z zewnątrz.
A, mama, może klimatyzację by włączyć, co?
O! Czekaj, klimatyzację tutaj gdzieś coś się robi. Poczekaj, poczekaj, czekaj, bo jakoś tak. Ej, czekaj, bo jakoś tego nie rozumiem. Dobra, włączyłam chyba. O nie!
O, mama!
To leci gorące powietrze!
Mama, tu jest bardzo ciepło. Chyba na dworze jest chłodniej. Otwórzcie się drzwi, ja chcę uciekać.
Ej, czekaj, a czekaj, otworzę drzwi, bo może jak przewietrzymy sobie, to będzie trochę lepiej faktycznie, jak tu jest gorąco, jak tu duszno. O, ej, co jest? Idę zobaczyć, czy u góry też tak jest.
Ale tu się ogrzeje się tu.
Ja też, ale czekajcie, bo tu jest taki ładny pokoik. No nie! Tutaj też, ej, jak to zrobić? Ustaw temperaturę, no ustawiam to i co tu się dzieje?
Mama, ja nie dam rady.
Dobra, wiecie co? Eee...
To też jest gorąco w Pokoju.
Bardzo gorąco. Dobra, wiecie co? Chodźcie, idziemy na zewnątrz. Na zewnątrz to jest za gorąco, chodźcie.
O, tutaj najwyżej też jest ciepło.
Chodźcie, chodźcie na zewnątrz, wyjdźmy z tego domu, bo tu jest strasznie ciepło. Jak tu jest gorąco, no nie mogę. Ej, tu jest, tu jest też jakaś piwnica, może tutaj będzie chłodniej. O nie.
Tu jest chyba najgoręcej. Tu jest ciepło.
O nie, zobaczcie, tutaj jest taki fajny pokój, tutaj też jest gorąco, tu jest jeszcze cieplej. Nie mogę oddychać, dobra, chodźcie, wyjdźmy na dwór. Wyjdźmy na dwór, otwieram.
Mama? Mama, ja chyba nie dam rady.
Chodźcie tu. Chodźcie tutaj, dobra, wyszłyśmy. Ale jest gorąco. O, ja cię kręcę, chyba musimy spędzić tą noc na zewnątrz. W sensie nawet nie noc, bo to już zaraz ranek. O nie, my nawet nie zdążyłyśmy się położyć spać, Amelko.
O, mama, ja nie mam siły, jest tak gorąco, nie dam rady wyjść na dwór.
No nie. Ej, może powinnam zadzwonić do tego właściciela, czy coś mu powiedzieć. Ale przecież to jest tak gorąco, że my nie możemy tam w ogóle spędzać czasu. Co my mamy być na zewnątrz tylko?
Moja głowa.
O nie. Gdzie jesteś, Amelko? Wszystko w porządku? O nie! Ty zemdlałaś, tak ci ciepło. Chodź tutaj do mnie.
Tak mi gorąco, moja głowa.
Chodź tutaj. Chodź tutaj do mnie, ja cię wezmę, chodź. Ja cię wrzucę do wody, wrzucę cię do wody, będzie ci lepiej. Uwaga, jest.
O,
O, lepiej ci chyba, Amelko, co? O, ja cię kręcę.
a, od razu lepiej, ale chłodniej, ale...
Nie no, co to jest za wyjazd w ogóle? No tragedia po prostu, tak gorąco w takim apartamencie.
Ale, ale czemu tam jest goręcej niż na podwórku? To chyba coś jest nie tak.
No chyba coś jest nie tak, masz rację.
Ale to co my teraz zrobimy? Co ja mam tutaj spać na tym leżaku?
No właśnie, nie wiem, muszę chyba do tego właściciela zadzwonić.
Czy w namiocie? Co my mamy zrobić?
Nie wiem właśnie, może weźmy sobie ten wąż ogrodowy. O właśnie! Możemy się pochłodzić. O, super! Możesz nas polać wodą! Ale super! Woohoo!
Tak jest lepiej!
Ale fajnie! Ej, co to za hałas? Amelko? Co? Aaa! Trawa się pali od tego upału! Uciekać! Trawa się aż pali od tego upału! Weź to, Amelko, ugaś to! Ile to jest? Ogień, ogień, uważajcie!
Ale, ale ta woda się kończy i coraz mniej jej kapie!
Dajcie mi tego! Trzeba ugasić ten pożar! Skąd ten pożar się tu wziął?
Trzeba się, trzeba się odsunąć!
Ewakuacja! Wychodzimy stąd! Nie, już mam dość tych wakacji! No nie, co chwilę coś! Ewakuacja! Szybko uciekajcie, uciekajcie! Co tam się dzieje? O nie, to ten ogień to pewnie od tego upału. Nie dość, że w domu gorąco, to na zewnątrz gorąco, trzydzieści pięć stopni. Najpierw ulewa, a potem, potem taki upał, skwar. Chodźcie szybko! Dobra, wiecie co? Chyba nie będziemy spędzać tutaj wakacji. Po prostu może pojedziemy pod jakieś namioty, albo wiecie co? Może rozłożymy namioty gdzieś tutaj. Może tutaj będzie w miarę bezpiecznie i nic nam się nie stanie, przynajmniej będzie świeże powietrze.
Będziemy w namiotach!
No, ale widzisz, Amelko, co się dzieje. Najpierw zapomniałaś zabawki, potem chciało ci się jeść, potem znowu była ulewa, potem wracałyśmy jeszcze do domu, ja już nie wiem, czy mówię po kolei, ale widzisz, dojechałyśmy do super apartamentu za pół ceny, to normalnie klimatyzacja nie działa. Co to w ogóle za standardy?
No bo może dlatego, że wzięłaś go za pół ceny, to on jest beznadziejny.
Jeszcze pożar?
Mama, a musimy chyba w cieniu się ustawić, żeby nie było pożaru.
No chyba tak, wiecie co? Rozłożymy namioty i będziemy po prostu stać w namiotach tutaj w cieniu i proszę bardzo, klikam tu. Ej, odejdźcie, odejdźcie na chwilkę. Dobra, tutaj stawiamy. Ej, czemu nie mogę tutaj postawić namiotu? No nie wierzę, normalnie nawet tego nie mogę zrobić tutaj. Serio? Bo to nie jest... No nie wierzę, nawet nie mogę tutaj postawić namiotu. Oni chyba nie chcą, żebyśmy tutaj byli. Ja cię kręcę, to co my mamy robić?
Mama, no to musimy znaleźć jakieś inne miejsce. Może sprawdź w internecie, gdzie są jakieś pola namiotowe.
A ja już nie chcę tracić czasu, już dość pieniędzy na to wszystko wydałam. A może tutaj położymy namioty? Spróbujmy tutaj, dziewczynki.
No dobra, a co jak się nie uda?
Weźcie też. No, oby się udało, bo musimy gdzieś spać. Ja już nie mam siły jechać. Dobra, stawiam tu.
Mama, chyba to można.
O, tu można, dobra, to tutaj zostajemy. Rozłożymy sobie dobrze namioty obok siebie i normalnie będziemy tutaj spać. No myślę, że będzie nawet fajnie. <laughs>
O, i możemy tu zrobić taki krzesełka.
Oj, super jedzenie tutaj mamy, jakieś tutaj rzeczy znalazłam. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Może jakieś ognisko jest? O właśnie. E, może coś takiego. Albo ognisko!
A zrobimy pianki.
Zrobimy pianki, zobaczcie, sami sobie zrobimy. Po co nam takie płatne rzeczy? Zobaczcie, mamy ognisko. Tylko trzeba mieć w razie co gaśnicę, bo już ognia mamy dość. <laughs> Zabawki, zobaczcie, paletki, można sobie grać. O, fajnie. Mamy też piłeczkę, proszę bardzo. Możecie sobie, o, szybciutko, biegnijcie po piłkę. Co tutaj jeszcze mamy? O, możemy się strzelać, też będzie fajnie. No bo te wakacje trochę są nieudane, prawda? Trochę tam nie wyszło.
No trochę są słabe, mama. Na razie mi się trochę nie podoba.
Nie no, serio, my nawet mamy namioty na wzgórzu, przecież... Nie no, serio, tu idzie spać, jak mamy spać tutaj? Przecież jak będę spała, to ja stąd zjadę, no... Nie wierzę, nawet to nam nie wyszło, ja już mam dość tych wakacji. Dobra, już przeżyjemy tą jedną noc i chyba wracamy do domu, co?
Chyba tak, chyba do domu trzeba. Tu jest beznadziejnie.
Nie no, weźcie, zobaczcie widzowie, my tu mamy pod skosem w ogóle, jak my mamy tu spać? No nie, ja tego nie przemyślałam, już mam dość po prostu, coś mi nie służy to planowanie.
Mama, nie mogę grać w grę na telefonie, bo nie ma chyba zasięgu, nie działa mi gra.
Nie ma zasięgu, nie ma tutaj nic. Dobra, wracamy do domu. Porobimy sobie coś na Brookhaven, też będzie fajnie. A wy widzowie, zostańcie razem ze mną na tym kanale, subskrybujcie, bo już niedługo moja nowa piosenka. Będę niedługo podawać wam datę publikacji, także subskrybujcie, żeby tego nie ominąć. Dzięki, że oglądaliście. No i co, żegnamy się. To były bardzo nieudane y, wakacje, nieudany wypad.